Proszę mi wybaczyć takie uproszczenie tego slajdu, ale myślę, że jest to niezwykle istotny slajd z punktu widzenia środowiska naukowego. Proszę Państwa, musimy o tym pamiętać, biorąc pod uwagę to, że wynalazek, by mógł uzyskać patent, musi być nowy w skali całego świata. Musimy pamiętać, by zachowywać w tajemnicy istotę wynalazku aż do czasu dokonania zgłoszenia. Niestety zdarza się, nie tylko w Polsce, ale w Polsce jest to szczególnie częste, może dlatego, że dotychczas w ocenie parametrycznej bardzo wysoko punktowane były różnego rodzaju publikacje, a prawa własności przemysłowej, w szczególności patenty, były w pewien sposób niedowartościowane. Presja na publikację naukową była tak wielka, że często naukowiec, wynalazca czy uczelnia słyszała od urzędu patentowego: nie, ten wynalazek nie może być opatentowany, a wskazaniem, które powoduje brak nowości, jest właśnie artykuł samego wynalazcy wcześniej opublikowany. Najpierw dokonujemy zgłoszenia, jeżeli mamy już datę pierwszeństwa, dokonaliśmy zgłoszenia, wtedy możemy publikować istotę wynalazku w różnego rodzaju innych wydawnictwach. Opowiadać o tym na konferencjach. Prawda? Tutaj przeszkodą dla nowości jest jakiekolwiek ujawnienie, prawda? Niezależnie od tego, czy dokonane na wystawie, prawda, czy na konferencji, czy w jakimś czasopiśmie naukowym. Proszę Państwa, w dwóch słowach o statystyce. Wszyscy słyszymy, że za mało jest zgłoszeń patentowych. To jest oczywiście jeden problem, ale zwróćcie Państwo też uwagę, jakie są proporcje zgłoszeń patentowych. No i oczywiście adekwatnie do tego, jakie są proporcje uzyskiwanych patentów, jeśli chodzi o podmiot zgłaszający. Około 40% to środowisko naukowe, drugie 40% to podmioty gospodarcze i 20% osoby fizyczne. Nawet połowy zgłoszeń patentowych nie dokonują polscy przedsiębiorcy. Tu jest rzeczywiście jakaś słabość naszego systemu, wskazująca na to, że środowisko przedsiębiorców nie jest zainteresowane ochroną. Nie miejsce i czas na zastanawianie się, dlaczego tak jest, prawda? Ale tym bardziej wydaje się właściwe takie działania, które pomogą przedsiębiorcom dostrzec znaczenie tej problematyki. Przechodząc już do takiego ścisłego tematu tego wystąpienia, jakie mamy możliwości uzyskiwania ochrony? Proszę Państwa, poza granicami Polski oczywiście. Jeżeli jesteśmy zainteresowani rynkiem jednego, dwóch, trzech państw, ze względu na koszty znawcy, praktycy tej problematyki mówią o tym, że warto jest skorzystać z trybu krajowego, czyli zwrócić się o ochronę bezpośrednio do poszczególnych urzędów krajowych, do urzędu niemieckiego, do urzędu francuskiego, do urzędu włoskiego. Jesteśmy zainteresowani rynkiem tych państw, tam mamy jakieś kontakty, nie stać nas na drogą ochronę czy droższą ochronę międzynarodową. To wystarczy, tak jest to możliwe. Chciałbym tylko jeszcze jedną informację Państwu przekazać, taką bardzo praktyczną. Bardzo często podmioty zagraniczne muszą występować przed Urzędem Patentowym, korzystając z pełnomocnictwa, z usług rzeczników patentowych, którzy są wpisani na odpowiednie listy ustanowione w danym państwie. Czyli możemy się spodziewać, chcąc uzyskać patent w Niemczech, zgłaszając się do niemieckiego Urzędu Patentowego, że będziemy musieli to zrobić za pośrednictwem tamtejszego rzecznika patentowego. Tak jest też w Polsce. Proszę Państwa, jeżeli jesteśmy zainteresowani szerszym rynkiem, chcemy uzyskać ochronę patentową w wielu państwach świata, mamy do dyspozycji system międzynarodowy albo systemy regionalne. Dla porządku podałem Państwu w tym slajdzie w zasadzie te wszystkie systemy, które dotyczą Polski. Na czerwono zaznaczyłem te, które dotyczą ochrony patentowej, czyli możemy poprzez tryb krajowy, poprzez postępowanie PCT, postępowanie międzynarodowe albo poprzez Europejski Urząd Patentowy. Dwa słowa o procedurze. Ona z wyjątkiem PCT, który jest takim systemem zgłoszeniowym, jest podobna bądź analogiczna do tego zaprezentowanego slajdu tutaj przed Państwem. Dotyczy to także i Polskiego Urzędu Patentowego, w znacznej mierze Europejskiego Urzędu Patentowego. Proszę Państwa, jeżeli mamy rozwiązanie, mamy wynalazek, to nie jest tak, że pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, dokonać zgłoszenia patentowego. Najpierw powinniśmy dokonać badań w światowym stanie techniki w celu ustalenia, czy to rozwiązanie techniczne jest rzeczywiście nowe, czy posiada poziom wynalazczy, jak sformułować zastrzeżenia patentowe, aby mieć szansę na ochronę, aby nie wejść w zakres albo nowości, albo wyłączności innych podmiotów. Potrzebne są takie badania. Oczywiście możemy je dokonać sami, możemy zlecić to rzecznikowi patentowemu. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, albo na tym etapie, albo na etapie po dokonaniu zgłoszenia, to pytanie, gdzie chcemy chronić to rozwiązanie. Moglibyście Państwo na tym etapie już powiedzieć, jeżeli wynalazek ma być nowy, to jeżeli dokonamy pierwszego zgłoszenia patentowego, to jak możemy dokonać następnych? Dzięki przepisom konwencji paryskiej, tak zwanemu pierwszeństwu konwencyjnemu, w ciągu 12 miesięcy od daty dokonania pierwszego zgłoszenia możemy dokonać kolejnych zgłoszeń patentowych w innych urzędach patentowych, albo międzynarodowych, albo urzędach krajowych i wtedy przyjmowana jest taka fikcja prawna, Przyjmuje się, że pierwszeństwo jest związane z tym pierwszym zgłoszeniem, czyli kolejne urzędy patentowe rozpoznają to zgłoszenie patentowe tak, jakby wpłynęło do nich w dniu, w którym dokonaliśmy pierwszego zgłoszenia patentowego. Musimy się zastanowić, no przynajmniej w tym okresie 12 miesięcy od dokonania zgłoszenia, gdzie jeszcze chcemy, żeby ochrona patentowa powstała, przeanalizować koszty, ryzyka, zastanowić się, z której procedury chcemy korzystać. Co więcej, jeszcze na tym etapie formowania zgłoszenia patentowego warto zastanawiać się, co tak naprawdę chcemy chronić. No bo proszę Państwa, jeżeli nasz wynalazek dotyczy sposobu, to trzeba by się bardzo zastanawiać, czy warto jest korzystać z ochrony patentowej. No bo kwestie dowodowe Urząd Patentowy, ani nasz, ani Urząd Europejski, ani żaden inny nie będzie pilnował rynku, czy ktoś nie narusza państwa prawa z patentu. To państwo będziecie musieli obserwować rynek, zastanawiać się, czy przedsiębiorcy, inne podmioty nie wchodzą w zakres waszego patentu i w związku z tym zbierać dowody tak, żeby w razie konieczności wystąpić do sądu. Bardzo trudne są postępowania dowodowe, jeżeli chodzi o naruszenie patentu na sposób. Dlatego wielu przedsiębiorców, inaczej jest troszeczkę w jednostkach naukowych, ale żeby nie rozwijać tego tematu, tylko powiem, że pewnie ocena parametryczna miała tutaj też pewne znaczenie. Wielu przedsiębiorców mówi, że sposób lepiej zachować w tajemnicy. Na tym etapie warto jest zastanowić się, co chcemy tak naprawdę ochronić i zdecydować się na model ochrony. Czy ochrona patentowa, czy ochrona na zasadach know-how, a może warto też sięgnąć po inne przedmioty ochrony, może wynalazek, który jest urządzeniem. Warto by było także skorzystać z projektanta wzornictwa przemysłowego, żeby nabrał atrakcyjnych form. Wielu przedsiębiorców może Państwu podpowiedzieć, że właśnie często design jest tym elementem, który powoduje chętniejsze sięganie po ten produkt przez konsumentów. W związku z tym takie połączenie ochrony może się okazać korzystne i z punktu widzenia właśnie ewentualnych przeciwstawiania się naruszycielom, jak i właśnie uzyskiwania szerszego rynku korzystania z takiego rozwiązania. Po dokonaniu zgłoszenia patentowego następują badania formalno-prawne, czyli sprawdzenie, czy dokonano opłaty, czy zgłoszenie składa się ze wszystkich wymaganych elementów. Dokonuje się klasyfikacja, czyli zaszeregowanie, powiedziałbym, wynalazku w ramach odpowiedniej klasy, korzystając z międzynarodowej klasyfikacji patentowej, czy w przypadku Europejskiego Urzędu Patentowego jest teraz nowa klasyfikacja opracowana wspólnie przez Urząd Europejski, Urząd i Urząd Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, warto sięgnąć po międzynarodową klasyfikację patentową, bo jest to taki klucz do bardzo prostych i efektywnych, szybkich poszukiwań w światowym stanie techniki. Naprawdę to są bardzo praktycznie użyteczne informacje.
To pewna nowość w polskiej procedurze, a w Europejskim Urzędzie Patentowym od dawna dokonywana, sprawozdanie o stanie techniki. Na tym pierwszym etapie dokonuje się takiej wstępnej analizy spełnienia przesłanek zdolności patentowej. W tym sprawozdaniu znajdziecie Państwo informacje o tym, w jakim zakresie ekspert badał światowy stan techniki w kontekście tego zgłoszenia patentowego, jakie znalazł publikacje, które mogą wpływać albo które znajdują się w zakresie rozwiązania istoty wynalazku ujawnionej w zgłoszeniu patentowym. Proszę nie nadmiernie też przywiązywać wagę do tego sprawozdania. Nasi eksperci mówią, że często bardzo niekorzystne sprawozdanie po zmianie zgłoszenia patentowego może uzyskać patent, a czasami na tym pierwszym etapie, po takim wstępnym badaniu może się okazać, że ekspert nie znajdzie nic istotnego, a w dalszym etapie znajdą się jakieś publikacje, które przeciwdziałają nowości wynalazku i patent nie zostanie udzielony. To sprawozdanie ma na celu tylko i wyłącznie próbę zwrócenia zgłaszającemu uwagi na to, że mogą być jakieś słabe punkty, że wymaga zgłoszenie jeszcze pewnego zastanowienia. Proszę Państwa, po 18 miesiącach następuje publikacja w oficjalnych publikatorach, czy Europejskiego Urzędu, czy Polskiego Urzędu Patentowego, także WIPO publikuje zgłoszenia dokonane w PCT. To jest też taki cezus czasowy, 18 miesięcy, po którym zgłoszenie zostaje przekazane do badań już merytorycznych. Wtedy ocenia się przesłanki zdolności patentowej i udziela się patentu bądź odmawia się udzielenia patentu. Udzielenie patentu ma charakter też nie ostateczny, ale warunkowy. Dopiero z chwilą uiszczenia stosownych opłat patent wchodzi w życie. Proszę Państwa, chciałem Państwu przypomnieć o zasadzie, którą możemy znaleźć w naszej ustawie Prawo własności przemysłowej. Polskie podmioty są zobowiązane do dokonania pierwszego zgłoszenia patentowego w Urzędzie Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej. Oczywiście tym pierwszym zgłoszeniem może być zgłoszenie w trybie europejskim czy w trybie PCT, ale poprzez Urząd Patentowy Rzeczypospolitej Polskiej. Trochę już powiedziałem Państwu o możliwości ochrony w trybie krajowej. Warto o tym nie zapominać. Te urzędy są, funkcjonują. Może się okazać, że będzie to z punktu widzenia ekonomicznego korzystniejsze zwrócić się bezpośrednio do urzędów krajowych. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o system regionalny, o patent europejski, udziela go Europejski Urząd Patentowy. Korzyścią tej procedury jest jedno postępowanie w jednym języku i jeden organ, który udziela patentu. Takie są udogodnienia. Ale musimy pamiętać o tym, że patent europejski nie jest jednolicie obowiązującym prawem we wszystkich państwach członkowskich Europejskiej Organizacji Patentowej. Jest to tak zwana wiązka patentów krajowych. Żeby on zaczął być skuteczny w poszczególnych państwach, musimy dokonać jego walidacji.
Stroną konwencji w tej chwili, jeśli dobrze pamiętam, jest 38 państw, trochę więcej niż Unia Europejska. Więc tutaj możemy w tych państwach uzyskać ochronę. Proszę Państwa, z czym jest związana walidacja? Bardzo często związana jest ona z koniecznością dokonania tłumaczenia na język narodowy albo zastrzeżeń patentowych, albo całej dokumentacji patentowej. Tak jest w przypadku Polski. Musimy dokonać tłumaczenia i uiścić opłaty. Wtedy dopiero patent europejski wejdzie w życie. Jak wyglądamy, jeśli chodzi o zgłoszenia patentowe? No też niestety tych zgłoszeń do Europejskiego Urzędu nie jest wiele w kontekście innych państw, ale rzeczywiście mamy przyrost kilkunastoprocentowy od kilku lat, prawda? W związku z tym widać, że jakieś ożywienie następuje. Proszę Państwa, dwa słowa chciałbym Państwu powiedzieć o nowym systemie, który jeszcze nie obowiązuje, który jest planowany, z pewnym znakiem zapytania, jeśli chodzi o sytuację polską. Rozporządzeniem Parlamentu i Rady wszedł w życie w ramach tak zwanej wzmocnionej współpracy jednolity system patentowy, nowy patent, który w skali państw członkowskich Unii Europejskiej ma dawać jednolitą ochronę we wszystkich państwach, które do tej współpracy przystąpiły. Postępowanie będzie się toczyło w językach, tak jak w językach polskich, czyli po angielsku, niemiecku, po francusku. Nie będzie wymagana żadna walidacja. Jeżeli chodzi o... Już powinienem kończyć. Jeżeli chodzi, czy jeszcze dostanę 5 minut?
Myślę, że tak.
Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o też naruszenia, o wszystkie postępowania sądowe związane z tym patentem, będą się one toczyły przed jednolitym sądem patentowym. To już nie będzie agenda unijna, ale instytucja oparta o prawo międzynarodowe. Z jednej strony wydawałoby się, że to bardzo korzystne, prawda? Jedno zgłoszenie, jedna procedura, jeden patent skuteczny, no, co najmniej w 25 państwach, bo dwa państwa wyłączyły się poza tą wzmocnioną współpracę, Hiszpania i Włochy, głównie chyba ze względów językowych. System nie wszedł jeszcze w życie, bo do wejścia w życie potrzebna jest ratyfikacja umowy właśnie o tym jednolitym sądzie patentowym przez co najmniej 13 państw. Wydawałoby się to korzystne. Z jednej strony na pewno jest to korzystne, ale zwróćcie Państwo uwagę, z punktu widzenia takiego państwa jak Polska, które dokonuje niewiele zgłoszeń patentowych, które jest niska świadomość związana z własnością intelektualną, czy węziej z problematyką systemu ochrony własności przemysłowej, sytuacja, gdy polski przedsiębiorca, chcąc wprowadzić coś na rynek, będzie musiał zapoznawać się z informacją patentową Tylko i wyłącznie chcąc prowadzić działalność w Polsce, w obcych językach, ubiegać się, czy ewentualnie być pozywanym przed sąd, którego siedziba będzie w Paryżu, w Londynie albo w Monachium, prowadzić postępowanie w tych obcych językach, prawdopodobnie posługując się prawnikami, którzy w tych państwach będą przy tym sądzie funkcjonowali. Choć nadal pewnie jest to system bardzo korzystny, to z punktu widzenia państw jeszcze nie na tyle rozwiniętych wydaje się, że przedwczesny dla nas, dlatego Polska nie ratyfikowała, nie podpisała tej umowy na razie o sądzie jednolitym. Zobaczymy, jak ten system zafunkcjonuje. Proszę Państwa, i system ochrony patentowej międzynarodowy. Ten system, który jest administrowany przez Światową Organizację Własności Intelektualnej, opiera się w zasadzie na jednej korzyści, na tym, że dokonujemy jednego zgłoszenia. Wiele osób podkreśla, że korzyścią tego systemu są takie bardzo precyzyjne ramy czasowe. Jak te ramy wyglądają? Po dokonaniu zgłoszenia międzynarodowego albo bezpośrednio do Światowej Organizacji, do Biura Międzynarodowego Światowej Organizacji Własności Intelektualnej albo do Europejskiego Urzędu Patentowego, który jest właśnie takim międzynarodowym organem poszukiwań ustanowionym przez WIPO, albo poprzez Polski Urząd Patentowy. W ciągu 18 miesięcy oczywiście następuje publikacja, ale w ciągu 22 miesięcy możemy, przepraszam, w ciągu 22 miesięcy dostajemy sprawozdanie z poszukiwań międzynarodowych, coś takiego jak to sprawozdanie, o którym mówiłem Państwu przy slajdzie o procedurze, czyli taką wstępna analiza spełnienia przesłanek zdolności patentowej. I wtedy podejmujemy decyzję, czy chcemy od razu przejść w fazę krajową, czyli przejść do poszczególnych urzędów patentowych poszczególnych państw, albo korzystamy z możliwości uzyskania sprawozdania z badania wstępnego, które oferuje Międzynarodowe Biuro Badań Wstępnych. Niezależnie od tego, z której ścieżki skorzystamy, całość procedury tej fazy krajowej musi się zakończyć w terminie 30 miesięcy. I wtedy zaczynamy procedowanie przed państwami, w których chcemy, żeby powstała ochrona patentowa. Duża korzyść związana z tym, że jedno zgłoszenie, pamiętajcie Państwo, okres ochrony rozpoczyna się od daty pierwszeństwa, wtedy już ochrona powstaje, choć w pewien sposób ułomna, bo korzystać z roszczeń z tytułu naruszenia możemy dopiero po uzyskaniu patentu. No, niemniej jednak z punktu widzenia jakiejś strategii zarządzania tą problematyką, ten system jest także bardzo korzystny. Proszę Państwa, nie mówiłem nic o kosztach, o opłatach. Na stronie Urzędu Patentowego Rzeczypospolitej Polskiej znajdziecie Państwo informacje o opłatach zgłoszeniowych w obu tych procedurach. Szczegółowe tabele opłat znajdują się na stronie Światowej Organizacji Własności Intelektualnej i Europejskiego Urzędu Patentowego. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby się z nimi zapoznać, ja mam tutaj wydrukowane, ale to już myślę, że w przerwie. Dziękuję Państwu za uwagę.